No siemano, jesteśmy właśnie po livestreamie do patcha dwa osiem. Miałem ogólnie ogromne oczekiwania co do tej aktualizacji. Jak to jest z każdą aktualizacją? Wyszło jak wyszło. Ogólnie to było całkiem spoko przy samych przeciekach. Pokazały nam one naprawdę przepiękną mapę, która ukazywała nam postapokaliptyczne miasto i zwiastowały one naprawdę udany update. No i po tych wszystkich przeciekach, które widziałem, które mnie naprawdę nahypowały na tę aktualizację, no to po samym livestreamie mogę powiedzieć tylko jedno. Naprawdę mocno się zawiodłem. No i wiem, że teraz pewnie sporo osób powie, że jest to całkiem spoko aktualizacja, wcale nie jest jakaś tragiczna, cały czas trzymają całkiem stały poziom, jednak dla mnie, no sorry, ale jest to za mało. Ja po prostu myślałem, że to będzie faktycznie ostre postapo, będziemy mieli dużo kontentu, ze względu, że mapa jest naprawdę spora i myślałem, że w końcu będzie to to, czego oczekiwałem. Sama mapa wydaje się być ok, ale cała reszta wydaje się być naprawdę za słaba jak na to, do czego W W A ogólnie nas przyzwyczaiła. A właściwie to czego my się na tym livestreamie dowiedzieliśmy? W dzisiejszym odcinku przedstawiam wszystko, co właśnie Kuro nam przedstawiło do aktualizacji dwa osiem. Jeśli jesteś zainteresowany kontentem z Wuthering Waves, serdecznie zapraszam cię na moje transmisje na Kicku, do których link znajdziesz w opisie. I też żeby nie było, ja wiem o tym, że zaraz jest aktualizacja trzy zero i tak, tak, pewnie skupiają wszystkie swoje moce przerobowe właśnie na tej aktualizacji, bo chcą troszkę bardziej olać to dwa osiem. Jednak jeśli mam być szczery, no to nie tego spodziewałem się po firmie, która zarabia aż takie miliony miesięcznie. Jednak no całe to moja nienawiść na bok, przedstawmy w takim razie teraz to, czego się dowiedzieliśmy na tym livestreamie. A więc pierwszą rzeczą, którą poruszę, jest to jak zawsze Story Quest. Gdyż tak, dostajemy kolejne dwa Story Questy, z których oba będą skupiały się na historii rodzinnego miasta Cisy. No i jak każdy może tutaj teraz zauważyć, oczywiście jest to tak naprawdę Companion Quest, prawdopodobnie, i mało tutaj będziemy mieli takiego swoistego rozwinięcia naszej historii jako rovera. Będziemy mieli oczywiście rozwinięcie całego świata, będziemy dowiemy się trochę więcej na temat całego świata, na, same, na temat historii Cisy. Mamy nawet na początku questa kilka postaci starych, także jest też powrót starych fajnych postaci, więc to nawet na plus. Jednak całokształtowo oczywiście jest to Companion Quest, który jest ubrany w takie trochę bardziej story, no i jak zwykle dostajemy to na sam koniec. Całą historię Septimontu zakończyli, no i teraz musimy jakoś tutaj poprowadzić to chociaż minimalne może wstąpienie do tego trzy zero, minimalne wejście do tego nowego regionu, ale nie do końca wiedzą jak, więc zrobili coś takiego. Ogólnie tak jak mówiłem, miasto mi się mega podoba, sama historia w tym mieście też jest, powiedziałem, super, z tego co widziałem oczywiście na trailerach. Mam naprawdę duże nadzieje co do eksplora tego terenu, jednak o tym też później. Po pierwszym parcie naszego story questa dostaniemy drugi part, jednak to nie do końca będzie drugi part, tylko bardziej właśnie wstęp do naszego nowego regionu, który został już potwierdzony i jest to Lahai-Roi. A tego jak on wygląda, to dowiemy się dopiero w przyszłości, gdyż na ten moment wiemy tylko i wyłącznie rzeczy ze spekulacji, o których na dzisiaj raczej poruszać nie będę. No więc teraz przejdźmy do tego rozszerzenia mapy, czyli będzie to nowy teren i jest to Honami City. Całe miasto jest miastem typowo takim w stylu urban fantasy. Mamy wielkie budynki, tylko bardziej w stylu takiego Tokio niż Nowego Jorku na przykład. Mamy ten sporo zieleni i wygląda to bardzo futurystycznie.
Miasto jest w świetnym urban fantasy stylu i mam nadzieję, że wszystkim się to będzie podobało, gdyż ja naprawdę nie mogę się doczekać tego, jak będę w końcu mógł to miasto zeksplorować. No i właśnie teraz a propos tej eksploracji tego miasta. Pomimo tego, że miasto jest naprawdę ogromne, ma naprawdę dużo fajnych zakamarków, dużo fajnych miejsc, w których możemy sobie pochodzić i możemy sobie je pozwiedzać. Nie jestem w stu procentach pewny, czy będzie tam taka eksploracja per se, jak to jest na przykład w WoWie. Czytaj, będziemy mieli skrzynki, będziemy bić się z mobkami, będą mieli jakieś puzzle i tak dalej i tak dalej. Do końca nie jest to pewne, dla, ze względu, że Kuro nie przekazało nam takiej informacji, pokazało nam tylko i wyłącznie samą skorupę mapy i na samej mapie podczas pokazywania jej nie było żadnej skrzynki. No i też nie do końca pewne jest to, czy samo miasto będzie w stu procentach możliwe do eksploracji. Z tego co ja widziałem, z tego co, jak to wygląda, wygląda to tak, jakby to była faktycznie instancja. Instancja to będzie, bo to będzie tak naprawdę Sonoro, które, do którego będziemy się teleportować, tak jak na przykład do Vault Underground, ewentualnie do Avinoleum. No i kwestia teraz jest taka, że w większości inne te mapki mogliśmy eksplorować w takim jakby tylko w pewnym stopniu. Nie było to tak, że mogliśmy dosłownie wszędzie wejść. No a jeśli to będzie ogromne miasto i będzie ono tak samo ograniczone, że będą na przykład jakieś ścieżki, do których na przykład nie będziemy mogli wejść, a będzie tam bardzo ładnie i będziemy chcieli tam wejść, no a będziemy mieli niewidzialną ścianę, to szczerze jest to dla mnie mega słabe. Oczywiście jest to tylko spekulacja, ja tego nie wiem, mam jednak nadzieję, że będzie można wszędzie wejść i jeszcze do tego będziemy mieli jakąś fajną eksplorację, żeby faktycznie jakoś ten czas nam przeszedł od tej aktualizacji dwa osiem do aktualizacji trzy zero, która już niby ma być ogromna. Oczywiście też koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, co wy myślicie o tej mapie, bo jestem mega ciekawy tego, jak wy ją postrzegacie, gdyż wiem, że też dużo ludzi nie postrzega jako takie postapo, tylko bardziej takie kolorki i w ogóle, ale prawda jest taka, że jest to też w w miarę postapokaliptyczne, ja jest, ja to kupuję, jest to dla mnie, więc ja jestem zadowolony z tego stanu rzeczy. A więc powiedzieliśmy sobie o w sumie dla mnie najważniejszej rzeczy, czyli o rozszerzeniu mapy. Teraz powiedzmy coś, co pewnie was najbardziej interesuje, czyli o banerach i o rerunach, które dostaniemy już w aktualizacji dwa osiem. Na pierwszym banerze, czyli wraz z wejściem aktualizacji dwa osiem, dostaniemy oczywiście Chisę, czyli nowego supporta pod żywioł Havoc. Będzie ona prawdopodobnie dobra do teamów z Cartethyią i Zani, także jeśli macie te postacie, bardzo je lubicie, to Chisa będzie idealnym uzupełnieniem tych teamów. Do tego jeszcze z tego, co ptaszki ćwierkają, wiemy to, że Chisa prawdopodobnie będzie dobra do teamów w aktualizacjach trzy iks, także jeśli chcecie tutaj takiego całkiem dobrego supporta, który będzie wam zastępował na przykład Shorka albo Rovera w niektórych teamkach, to ona będzie dla was niezbędna. Do tego na rerunie dostajemy Phoebe, także jeśli ktoś Zani ma i jeszcze Phoebe nie zdobył, to teraz będzie miał idealną okazję, żeby ją zdobyć. W drugiej połowie za to dostajemy Frolową i Cantarellę na rerunach, czyli praktycznie dostajemy dwie postacie, które tworzą team, gdyż obie te postacie osobno nie działają praktycznie w ogóle, a razem działają wręcz jak jeden z najlepszych teamów w grze. Także tutaj Kuro popisuje się swoim idealnym instynktem do zarabiania pieniędzy. No i co jest bardzo ciekawe, w tej aktualizacji dostajemy też nowego four-stara, czyli jest to Bullying. Bullying będzie oczywiście nie na banerze Chisy, tylko na tym drugim banerze w drugiej połowie, no a Bullying sama będzie buffowała nam bardzo mocno skill damage, także tak będzie bardzo dobrym supportem do teamów z Jinhsi albo z Carlottą. No i jeśli mam być z wami szczery, animacje, które przedstawił nam Kuro Games, mówią całkiem sporo o obu tych postaciach. Według mnie czterogwiazdkowa Bullying ma lepsze animacje niż Chisa.
Dosyć kontrowersyjne, wydaje mi się, że dużo osób się ze mną zgodzi, gdyż Chisa jako pięciogwiazdkowa postać, no tutaj będziemy oczekiwali naprawdę ogromnych fajerwerków od niej. Sama Buling ma naprawdę bardzo fajne, szybkie i takie zwinne animacje, które prawdopodobnie pozwalą ją załadować dużo szybciej niż taką Chisę, która ma podobno bardzo długą rotację. Jednak też patrząc na cało, całokształt tych postaci, Buling wydaje się być idealnym four-starem właśnie do postaci, które bazują na obrażeniach skilla. I szczerze mówiąc, tego nam naprawdę brakowało. Do tej pory dwie jedyne postacie czterogwiazdkowe, które buffowały nam skill damage, były naprawdę strasznie clunky. Taoqi, która ładuje się naprawdę strasznie, naprawdę sporo czasu trzeba, żeby ją załadować. No i do tego Lumi, która buffuje nam skill damage, ale tylko na dziesięć sekund. Tak jak widać, nie jest z tym jakoś super kolorowo, no i właśnie na ratunek przychodzi nam Buling, która prawdopodobnie nie dość, że będzie nas buffowała, będzie dawała nam outro, jak na przykład Verina albo Shorka, także ogólne buffowanie damage'a, do tego jeszcze będzie buffowała sporo skill damage'a. Zobaczymy też w ogólnym rozrachunku, jak to będzie wyglądało w samej grze, ale jest to naprawdę napawające optymizmem. Także omówiliśmy sobie teraz banery, przejdźmy teraz do eventów i ogólnych rozszerzeń gry, które Kuro nam zaprezentowało. No i tutaj jest naprawdę biednie. Jedynym tak naprawdę nowym, takim świeżym eventem, który będziemy mieli, jest to Stranger Things in Konami i jest to event detektywistyczny, który będziemy wykonywali razem z Chisą. Oczywiście Stranger Things, czyli naturalne nawiązanie do nowego sezonu, który wychodzi już niedługo na Netflixie, także pewnie chcieli, a nie, no nie chcieli, raczej nie, to przypadek. Drugim eventem jest to Tactical Simulacra, czyli powrót eventów kombatowych. W końcu, no bo szczerze mówiąc, no patrząc na to, że W W jest w sumie oparta na mechanice kombatu, tak jakby jest to główny taki powód, dla którego większość, wiele graczy gacha pewnie gra w tę grę w ogóle, no od dwóch patchy nie mieliśmy ani jednego takiego eventu, więc fajnie, że w ogóle pamiętają o tych eventach. Chociaż patrząc też na to, jak mały ten event jest, no to nie wydaje mi się, żeby on był jakiś super mega wciągający, chociaż mogę się mylić. No i kolejnymi eventami jest oczywiście photo event, event siedmiodniowego logowania, dostajemy też nowy Lolo Campaign Event, który będzie po prostu reskinem tego starego. Teoretycznie nie jest to kręcenie, nie jest to zdrapywanie, są to jakieś takie zdrapki, które będziemy robić, no ale to nie oszukujmy się, jest to to samo, tylko po prostu w innym opakowaniu. No i ostatnim eventem jest to event bardzo podobny do eventu, który dostaliśmy w patchu jeden cztery. W patchu jeden cztery dostaliśmy bowiem event, który odkrywał nam troszeczkę lore następnego regionu, do którego szliśmy, czyli City. I teraz jest bardzo podobnie, dostajemy taki sam event, bardzo podobny, który będzie odkrywał nam troszkę lore Laharoy, czyli nowego regionu, do którego już idziemy w trzy zero. Także bardzo fajnie, że o tym też pamiętają, fajnie jest, że mo-, możemy dostać jakieś minimalne lore dropy, które w jakiś sposób po-, pomogą nam zrozumieć następny region. No i pomijając teraz eventy, pójdźmy bardziej w rozszerzenia gry, o których mówiłem. No i pierwszym z nich jest to nowy ekoset dla Chisy. Oczywiście będzie on opakowany w Nightmare Nest, nie będziemy mieli już raczej Tacet Fieldów, może w przyszłości, ale na ten moment Kuro bardzo, ale to bardzo skupia się na Nightmare Nestach. Oczywiście wszystko trzeba będzie farmić od nowa, prawdopodobnie będzie trzy pis, tak jak to jest zawsze. No i klasycznie będziecie musieli znowu od początku budować swoją ulubioną postać. Drugą rzeczą jest to skin dla Zani, którego się w sumie wszyscy spodziewali, ale nie do końca wszyscy wiedzieli, do kogo dokładnie ten skin będzie. Jest to bardzo też ciekawe, że jest tylko jeden skin. No wiecie, z reguły one chodziły w parach, tak? Albo mieliśmy jednego skina do four stara i drugiego skina dla pięciogwiazdkowej postaci, albo ostatnio mieliśmy dwa skiny do obu five starów. Tym razem dostaliśmy tylko jeden skin. Z jakiego powodu? Nie wiem, mogę się domyślać, że w następnych update'ach będzie ich więcej, ale na ten moment tego pewny być nie mogę. No i ostatnim dodatkiem, takim rozszerzeniem gry będzie to hologram nowy i będzie to False Sovereign. No i tak jak już wam mówiłem ostatnio, ostatnio o tym mówiłem chyba nawet na filmie, gdzie mówiłem o spekulacjach, że jeśli ten hologram wejdzie do gry faktycznie jako hologram, to wszyscy będziemy mieli konkretnie przejebane. Tym razem chyba ziściłem najgorszy scenariusz, gdyż no będzie całkiem ciekawie z tym hologramem, patrząc na to, jakie on ma animacje w podstawowej wersji. No i na sam koniec powiedzmy coś o Quality of Life Change'ach, gdyż o tym Kuro też nie zapomina i z tym też cały czas pracuje. Pierwszą rzeczą będzie to możliwość absorbowania wszystkich ekosów w takim większym obszarze. Jest to oczywiście zmiana spowodowana tym, że wprowadzają bardzo dużo Nightmare Nestów, które wymagają jednak od nas zebrania większej ilości ekosów w krótkim czasie. Także jest to zmiana tylko i wyłącznie pod tę mechanikę, oczywiście czasami też jest sytuacja w Overworldzie, jak nam dropi więcej ekosów, też nam się to przyda, ale głównie jednak będzie to pod Nightmare Nesty. Mamy też oczywiście małe zmiany do U I, mamy możliwość wybierania eko poprawioną, teraz działa to troszkę lepiej, bo, bo na ten moment działa to dosyć słabo, więc stwierdzili, że może troszkę z tym popracują i też będzie to działało lepiej, więc fajnie dla nowych graczy. Co jest ciekawe na przykład dla mnie jako streamera, będę miał możliwość automatycznego mutowania W W po minimalizowaniu gry. To jest spoko na przykład dla takiego mnie, ale czy to dla casualowego gracza W W dużo zmienia? Nie wiem, szczerze mówiąc, ciężko mi jest powiedzieć. Kolejną rzeczą będzie natychmiastowa regeneracja staminy po resetowaniu w hologramach. To jest naprawdę super, bo z tego co pamiętam, mieliśmy problemy na przykład z Concerto czy z ładowaniem naszego Liberation. To było fajne, że dodali maksymalne naładowanie Concerto i Liberation na samym początku holograma, jednak właśnie zapomnieli o tej jednej małej rzeczy, którą jest stamina. Bardzo często jest tak, że postacią dużo biegamy, nawet nieświadomie, i no i zużywamy dużo tej staminy i później mamy problem z dodżowaniem. No i całe szczęście pamiętali o tym i w końcu dodali do naszych hologramów. No i ostatnią rzeczą z Quality of Life będą to poprawki graficzne i poprawa działania ray tracingu. Na ten moment ray tracing może jest całkiem w miarę widoczny, widać to, jak ray tracing wpływa na nasze otoczenie, na to oświetlenie, jak działa w całej grze, jednak nie było to aż tak bardzo zauważalne. No i teraz mamy duże poprawki co do tego, więc prawdopodobnie teraz faktycznie <laughs> będzie sens tego używać. Jeśli chodzi o takie inne zmiany, takie bardziej rzeczy, które zapowiedzieli nam, no to zapowiedzieli na przykład zmiany w negative statusach, bo na ten moment są takie dosyć underwhelming, nie działają tak super, jakby ludzie tego chcieli, po prostu wiecie, zwykłe zadawanie obrażeń, nic więcej, więc zapowiedzieli zmiany w tym systemie. Do tego jeszcze zapowiedzieli nam pudełkową wersję W W na PlayStation pięć, która wyjdzie już wiosną dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Też bardzo fajne dla kolekcjonerów, ja na pewno to kupię, jestem po prostu fanem W W, no to fajnie było mieć coś takiego u siebie na półce, więc pewnie nikomu to nie zaszkodzi, a fajnie coś takiego na półce mieć. No i moi drodzy, to właśnie podsumowuje nam cały livestream. Nie dostaliśmy oprócz tego wszystkiego nic, dostaliśmy tego, ok, taką spoko wartość, ale szczerze mówiąc, no jest to wciąż underwhelming. Jak na W W, jak na to do tej pory, co nas, do czego nas przyzwyczaiło Kuro Games, no jednak liczyłem na trochę więcej. Może nie jakoś super dużo więcej, nie liczyłem na dwie mapy, czy na trzy mapy, czy na cztery story questy, ale liczyłem troszkę więcej eventów. Do tego wciąż przekazanie informacji, które stosuje, technika przekazania informacji, którą stosuje Kuro Games, wciąż działa w taki sposób, że jest mega dużo niedopowiedzeń i ja wciąż nie jestem pewny tego, co po prostu dostaniemy. Mam tylko nadzieję, że jak aktualizacja już wejdzie, nie będzie takiej tragedii i faktycznie będę się dużo bawił. No mam nadzieję naprawdę na ten spoko expo na tej mapce i że ona nie będzie pusta i nie będzie blokowana. Mogą zablokować ją dookoła, Bo jak wiemy, to jest jakoś to jako taka wyspa chyba, z tego co ja tu rozumiem, bo to jest oczywiście Sonosphere, więc zablokujcie to po prostu dookoła wyspy, zablokujcie dostęp do wody, ale samej mapy nie blokujcie, żeby można było wejść dosłownie w każdy zakamar tej mapy, bo to będzie naprawdę fajnie pozwiedzać sobie, porobić sobie zdjęcia nawet na takiej mapie. A jeśli ona będzie jakkolwiek zablokowana, to to totalnie odbije jakiekolwiek zalążki imersji na tej mapie. A co wy myślicie o livestreamie do patcha dwa osiem? Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, co o tym myślicie, a ja z chęcią odpowiem wam na wasze pytania. Zapraszam was też na moje transmisje na Kicku, gdzie możemy porozmawiać sobie na ten temat na żywo, także link macie w opisie, a ja się tam żegnam, no i siemano!